Czy można na to etui wgrać zdjęcie swojego kota? Chodźcie, sprawdzimy to razem. Zobaczcie, to etui normalnie ma tutaj z tyłu miejsce na wgrywanie sobie zdjęć. Ja też na początku w to w ogóle nie wierzyłem, ale musicie to koniecznie zobaczyć. No i wystarczy, że wybierzemy sobie zdjęcie z galerii. Ja mam tutaj zdjęcie mojego kotka. Klikamy sobie dalej Done. Klikamy sobie tutaj kolorki. Możemy sobie dać na przykład biało-czarny kolor lub lekko kolorowy. Klikamy sobie tutaj na dole Cast. No i teraz trwa cały ten proces przez N F C to działa i teraz wgrywa się normalnie tutaj z tyłu to zdjęcie. Tego etui się nie ładuje, ani nie wymienia się w nim baterii, to działa przez N F C, tutaj po prostu wgrywa się jakiś tusz, ale mniejsza o tym. Zobaczcie, minęło dosłownie piętnaście sekund i mam tutaj wgrane zdjęcie swojego kotka, to nie jest żaden scam. Możemy sobie też zmieniać zdjęcia, to nie jest jednorazowe, możemy co pięć minut dosłownie sobie zmieniać zdjęcia. Mega sposób na wyróżnienie swojego telefonu, bo teraz te wszystkie etui, które robią, są takie same, nudne. A tutaj mamy coś nowego, coś ciekawego. Zdradzę Wam jeszcze, że strona, na której kupiłem sobie to etui, ma teraz ciekawą promocję na minus trzydzieści procent, a link do tej strony zostawiam Wam w moim profilu.